Plan jest taki. Dzisiejszy dzień będziemy starali się spędzić jak najwięcej w laboratorium, natomiast nie cały czas. Dlaczego? Bo bolą nogi, <laughs> pierwsze. Nie ma aż tyle miejsc, żeby usiąść. Tak jesteśmy fajną, kameralną grupą, dosyć małą, więc będzie można przejrzeć wszystkie stanowiska. Teraz będziemy starali się teraz godzinkę zrobić wstępu tutaj. Później idziemy na godzinę do laboratorium. Być czasem trochę się przedłuża. Wracamy zjeść kawę, być może krótkie omówienie i do laboratorium. Tak będziemy krążyć między laboratorium a salą dzisiaj, a jutro tylko będziemy w sali szkoleniowej. Ja wyciągnę wam analizator widma i kilka eksperymentów, które jeszcze w inny sposób, nie tak jest znormalizowany, pozwolą zrozumieć pewne zagadnienia, bo tutaj w Akademii E M C nie chodzi nam, żeby się czegoś nauczyć na pamięć, chociaż to też się przydaje, ale żeby zrozumieć pewne zagadnienia, zjawiska, z czego to się bierze, nie? Dlaczego taki sprzęt jest zbudowany, dlaczego stanowiska w ten sposób wyglądają, żeby dotrzeć do przyczyny, no czyli de facto do tych zjawisk fizycznych, które za tym stoją. Mieliśmy to na fizyce, mieliśmy trochę w liceum, trochę na studiach, mnóstwo dziś uproszczeń. Tutaj w taki odczarowany sposób, my to nazywamy, że to jest czarna magia, no my to nazywamy E M C, tak? Czyli staramy się odczarować pewien temat, więc będę mówił w prosty sposób, ale czasem mogą się pojawić pytania, bardzo dobrze by się pojawiły. Ale żebyście na początek dowiedzieli się, kto tu jest i z jakimi oczekiwaniami przyjechaliście, bo jesteście na jakim szkoleniu, jaki temat? Badania E M C. Ale to nie było podchwytliwe. To nie wszystkie.
Nigdy nie wiadomo.
Tak. W E M C jaka jest najlepsza odpowiedź na wszystko?
Działa.
To zależy.
To zależy. No.
To zależy. Jak ktoś was zapyta, czy to, to rozwiązanie zadziała, to zależy, to jest standardowa odpowiedź konsultanta. Zawsze wam, wam tak powiem, że to zależy. No ale od czego? No to już trzeba się zastanowić. Jesteśmy na szkoleniu z badań E M C. To szkolenie ewoluowało. Jest to kilkanaście mieliśmy edycji tego szkolenia. Robiliśmy i trzydniową edycję szkolenia, i czasem jednodniową dla konstruktorów. Dwudniowe wydaje się takie optimum, więc przez dwa dni będziemy starać się przekazać wiedzę. Są materiały. Dzisiejszy dzień będzie trochę inaczej zorganizowany. Jutro przez te materiały przejdziemy, żeby uporządkować też całą wiedzę. Ja się nazywam Tomasz Utkowski. Pracowałem w Laboratorium Kompatybilności Elektromagnetycznej Politechniki Wrocławskiej. Od kilku lat po prostu prowadzę szkolenia i firmę szkoleniowo-doradczą.
Markujemy tu E M C for Business, robimy konfer- E M C for Business, które ma konferencję, a w tym jest Akademia E M C, gdzie zajmujemy się uczeniem badań E M C, projektowaniem elektroniki pod kątem E M C i projektowaniem elektroniki pod kątem wysokich częstotliwości, czyli Signal Integrity, High Speed Design, a oprócz tego ocena zgodności. Coś, co nie zawsze inżyniera interesuje, a bardzo często spada mu na kark. Nie? Że musi jakieś normy, dyrektywy, coś przeczytać, coś się dowiedzieć i jakieś papiery wypełnić. Niestety bywają to nudy, ale bardzo ważne nudy. Niestety trzeba się tego nauczyć. No i dzisiaj też będzie o tym wstęp, bo te normy, o których będziemy dzisiaj rozmawiać, to są normy metod badawczych. To są metody badawcze, to nie są normy zharmonizowane, ale są jednolite. Praktycznie na całym świecie, no z, z delikatnymi różnicami. Natomiast, żeby powołać się na te normy metody badań, to są normy, które mówią o wymaganiach dla produktów lub grupy produktów lub dla środowiska. I będziemy przechodzić między tym a tym. Pokażemy, z czego to wynika. Kompatybilność, po co jest potrzebna? No właśnie, po co jest potrzebna kompatybilność elektromagnetyczna? No bo przecież wszystkie urządzenia jakoś działają, jakoś się nie zakłócają. To czy trzeba się nadal nią przejmować?
Już teraz nie mamy wyjścia, skoro są normy, które musimy spełnić.
Tak. No i z jednej strony można powiedzieć, strasznie upierdliwy obowiązek dla producentów. Szczególnie próg wejścia dla małych. No bo ja sobie wymyślę z kolegą na studiach, słuchajcie, no wprowadźmy nowy sterownik. Powiedzmy, nie wiem, jakaś duża firma robi sterownik do automatyki przemysłowej i on kosztuje dziesięć tysięcy euro. Otwieramy to, rozkręcamy, patrzymy, elektronika, da się zrobić. Robimy, wprowadzamy, sprzedamy za dziesięć tysięcy złotych, więc cztery razy taniej, więc rynek nas pokocha i będzie wszystko super. No i są takie projekty. Ja też czasem robię taki darmowy mentoring, czy takie szkolenie dla studentów na Politechnice. No i przychodzą z takimi genialnymi pomysłami i pytają, jak to wprowadzić na rynek. Ja mówię, można, są dwa sposoby. Jeden to po prostu wprowadzacie, rysujecie znaczek C, deklarację, podpisujecie, zamykacie oczy i patrzycie, co się stanie. Nie, pole, nie polecana droga, ale oczywiście niech. To tak jak jazda z nadmierną prędkością, nie? No ileś razy się uda, ileś razy się uda. A druga, no to trzeba zrobić ocenę zgodności. Na rynek europejski dla większości produktów nie ma czegoś takiego jak certyfikat E M C, nie ma certyfikacji. Jest tylko ocena zgodności. Ocena zgodności, która jest obowiązkiem producenta. Później oczywiście importer, dystrybutor ma pewne obowiązki wynikające z tego, ale to jest, to jest dalsza część. Czyli producent musi stwierdzić, Że tak, wprowadzam na rynek, na dany rynek, akurat to mówimy głównie o rynku Unii Europejskiej, ale to filozofia jest podobna, urządzenie, które jest zgodne z wymaganiami. Jakimiś wymaganiami. Te ogólne wymagania są w dyrektywie. No i takich studentów pytam, ile kosztuje ocena zgodności dla takiego urządzenia, dla elektroniki? Macie doświadczenie, ile kosztuje ocena zgodności?
To zależy.
To zależy.
Zależy, czy medyczne, czy niemedyczne.
Czy medyczne, ile interfejsów, z czego zasilane, na, na, właśnie na jaki rynek i tak dalej. No ale studenci zwykle mówią trzy, pięć tysięcy złotych. Ja mówię, no to przydałoby się tam jedno zero dopisać przynajmniej, nie? Mówię, podstawowe badania E M C, jak chcemy zrobić do urządzenia, nie mówię o inżynierskich, tylko o końcowych, no to jest ile? Kilkanaście tysięcy złotych, przynajmniej, nie? Jeśli mamy, nie wiem, jedno U S B, jedno zasilanie, e, dwa tryby pracy i to jest kilkanaście tysięcy złotych. Plus bezpieczeństwo, plus zebranie tych papierów, bo wiadomo, pracy inżynierów w firmie nie liczymy, ale to też jest koszt, bo mogliby zrobić co innego. Więc to jest dużo. Wychodzi kilkadziesiąt tysięcy złotych na jeden produkt. No i to jest próg wejścia dla małych firm. Duże koncerny mają to wliczone, być może to nie jest problem. No i kompatybilność jest ważna właśnie dlatego, żeby te urządzenia współdziałały. Bo teraz wam się wydaje, zwykłym konsumentom, może jako inżynierowie elektronicy rozumiecie ten temat dużo bardziej, że to, że teraz współpracują te wszystkie systemy i urządzenia, to jest właśnie wynik tego, że dbamy o te elementy, nie? Że dbamy o tę kompatybilność. No jak sobie spojrzymy na proces projektowania elektroniki, no to zwykle, szczególnie pojęcie dla menedżerów jest takie. Mamy pomysł, inżynierowie robią jakieś analizy, ale tak naprawdę prawdopodobnie się owijają, nic tam nie robią, czytają jakieś noty aplikacyjne, nie wiadomo po co. Mamy gotowy produkt, on trafia na produkcję i dystrybuuje. No ale w międzyczasie jest ta praca inżyniera, elektronika, który musi zrobić projekt, jakiś prototyp. Przeglądy projektów, to jest taka dobra praktyka, jeśli przeglądamy projekty. Testy inżynierskie, bardzo często niedoceniane, pomijane przez wiele firm. To już mówiłem na konferencji troszeczkę. Miałem taką firmę, którą w tamtym roku w lutym zgłosili się, że oni chcą wprowadzić produkt na rynek nowy. No i żeby pomóc im na przygotowaniu planu badań E M C i przejściu tych testów. No dobrze, czy macie już gotowy pro-, prototyp? No mamy gotowy, prawie gotowy, tam z, za miesiąc będzie gotowy. Mówię, no to umówmy testy inżynierskie właśnie w marcu, żebyśmy wiedzieli, co jest. Nie, to jest tylko urządzenie, które tam malutko mocy pobiera, nie będzie problemu. A tam interfejsy Ethernet, pięć Ethernetów i tak dalej.
Ja mówię, nie będzie dobrze, a przynajmniej sprawdźmy, to mówię, na pół dnia chociaż się umówcie, sprawdźmy chociaż tą emisję, która najlepiej widać, no bo na odporności to nie zawsze jesteśmy w stanie łatwo to zaobserwować, szczególnie jak nie ma software'u gotowego na urządzenie. Nie, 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 dobra. Dali się namówić w lipcu, jak widzieli, że jakby nie do końca rozumieją ten temat, my też łączyliśmy wiele razy, no w lipcu i po prostu las krzyż, jak to mówią, czyli te krzyżyki, jak się na końcu zaznacza kwas, wszystko przekracza nawet normy przemysłowe, a oni chcieli na domową. <clears throat> Ja mówię, aha, mało mocy, no dobra. Czyli tak, rozwiązujemy problem. Okazało się, że tam oni próbowali to ucisnąć na płytce dwuwarstwowej. No i tutaj przeszli na płytkę czterowarstwową, więc dalej development, rozwiązywanie tego problemu. No i testy końcowe, testy końcowe, które już musi być zamrożony produkt, znane tryby pracy, sposób monitorowania i tak dalej. No i przede wszystkim dokumentacja zebrania wymagań, deklaracja zgodności podparta dokumentacją techniczną. Dokumentacja techniczna też będzie gdzieś w slajdach, co tam ma być, żeby to przypomnieć Wam, z dyrektywy to wynika wprost, dyrektywy E M C. No i tak wygląda proces produkcji elektroniki. My pomagamy w edukacji, doradztwie i w pomiarach inżynierskich, a czasem za klienta testujemy to w laboratorium, jeśli sam nie ma czasu, kompetencji. No i właśnie, pewne rzeczy, o których ja będę Wam mówił, będą Wam się wydawać tak oczywiste, tak proste, że nie warto o nich mówić. Ja tu gdzieś, tylko nie podpisałem skąd wziąłem ten cytat. Doceńmy siłę podstaw, bo są pewne podstawy, które jak zrozumiemy, to dalej pójdzie. To, co ja Wam mówię, to też nie wynika z mojego jakiegoś przekonania, że wiem wszystko, tylko i przeglądałem wszystkie programy szkoleniowe, które chyba na świecie są opublikowane, i różne materiały, no i prowadzimy tych szkoleń, doradztwo, no i to wynika z jakiegoś uporządkowania. Oczywiście nie wiem, czy to jest wszystko, ale staram się o tym mówić w miarę prosto, żeby zrozumieć zjawiska. Zrozumieć, to jest klucz. Zrozumieć, nie ty zapamiętać. Dlatego czasem tracimy czas, tracimy czas właśnie na obecność w laboratorium, no bo to nie jest efektywna praca. Mógłbym wam nakłaść w czasie, jak będziemy w laboratorium przez godzinę, mnóstwo wiedzy. Mógłbym wam przeczytać pół książki i byście się czegoś dowiedzieli. Ale ile zapamiętamy z takiego czegoś? No raczej niewiele. A chodzi, żeby zapamiętać. Dlatego w laboratorium poświęcimy ten czas, żeby być może coś zmierzyć. Właśnie, kto ma urządzenia do zmierzenia? Dobra, to też będzie fajny case, żeby pokazać. Już w laboratorium samo przejście i podyskutowanie zajmuje no przynajmniej godzinę, a czasem jak się rozgadamy, to, to dużo dłużej, nie? Bo można przejść przez laboratorium, tak jak zwykle, nie wiem, jak ktoś pracuje w laboratorium, to wie, że czasem wycieczki przychodzą, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Tak przychodzą.
Przychodzą, nie? I się mówi tutaj.
takimi ogólnikami, że można w piętnaście minut doprowadzić po całym laboratorium. A jeśli ktoś przyjdzie i faktycznie wypytuje, to można spędzić dzień, dziesięć lat, a później i tak, nie wiem, czy ma pan takie doświadczenie, że spotka się dwóch inżynierów E M C i oni mogą się kłócić nadal, trzeba dyskutować na dany temat, bo jest jakiś niuans, którego mimo doświadczenia nie da się w prosty sposób e, rozumieć. No to mówicie, zacznij od dlaczego. Dlaczego tu jesteś, jesteśmy, to już trochę powiedzieliście, chcecie rozwijać się w tym. Jeśli ktoś chce być profesjonalnym elektronikiem lub pracować w biznesie elektronicznym, to musi poznać aspekty E M C. Albo mieć inżynierów w firmie, którzy rozumieją te aspekty, bo bez tego nie da się legalnie wprowadzać produktu na rynek. Legalnie, bo można wprowadzić i liczyć na szczęście. Dla firm bardzo często są to oszczędności. Nam firmy mówią, o panie Tomaszu, szkolenia drogie są. No, ile kosztuje dzień badań w laboratorium E M C? No tak powiedzmy, przyjmijmy, dzień konstruktorski to jest około trzy tysiące złotych, ale tam od dwa i pół do trzy tysiące sześćset, mniej więcej w Polsce tak to wygląda, badanie konstruktorskie. Więc jak ja widzę czasem, jak przychodzą do nas po doradztwo, ale najpierw się sami szarpią w laboratorium i po prostu widzę te wyniki i tam w tym laboratorium z tym urządzeniem robią coś po omacku, jakby nie rozumiejąc totalnie, co za tym stoi, na przykład przy takiej emisji mamy piętnaście wyników emisji, które są bez sensu, w sensie na każdym to przekracza, ale ten troubleshooting, to rozwiązywanie problemu, widać niezrozumienie, bo wystarczyłoby przylutować dwa komponenty i sprawdzić, czy to jest common mode, czy differential mode i już wiemy przynajmniej, w którą stronę iść. Czy nawet zapiąć ferryt na kable, jakby takich rzeczy podstawowych nie wszyscy wiedzą. Wiadomo, w laboratoriach są kompetencje, żeby pomóc w pewnych aspektach, natomiast laboratorium akredytowane nie może pomagać w rozwoju produktu, żeby zachować obiektywność. Bo jeśli ja pomogę pracownik, pracownik laboratorium komuś przy płytce, to później tak ułożę ten setup, żeby to przeszło. Bo można tak zrobić, nie? Można ułożyć setup, żeby przeszło i żeby nie przeszło. No i to już chyba nie muszę mówić o, o tym, bo w każdej książce E M C, jak czytamy nawet książkę z lat siedemdziesiątych weźmiemy, to w dzisiejszych czasach rozwoju elektroniki E M C jest już naprawdę ważne. Później za dwadzieścia lat bierzemy książkę. Nie, teraz to już jest ważne, nie? <laughs> Teraz jakbyśmy napisali książkę, no nie no, teraz to jest dopiero ważne. Mamy systemy e, komunikacyjne bezprzewodowe wszędzie. Nie dość, że mamy mnóstwo systemów w jednym telefonie komórkowym, to jeszcze dookoła e, i R F I D, i Wi-Fi, i, i Bluetooth. Co tam jeszcze jest?
Radio, telewizja.
No radio, telewizja, klasyka. E, poza tym, no Wi-Fi, no to już na dwa cztery, na pięć gigaherców, e, G P S, no jest tych systemów dużo i coraz więcej powstaje. Chcemy się komunikować, Chcemy się komunikować coraz szybciej, pięć G zaraz być może wchodzi, dwadzieścia osiem gigaherców, komunikacja bezprzewodowa, Wi-Fi na dwadzieścia osiem giga i tak dalej. I to wszystko musi jakoś działać jednocześnie ze sobą. No i jak to zrobić? No trzeba testować. Niestety normy nie nadążają za tym, ale, ale inżynier powinien rozumieć, co za tym stoi.